W drugiej kwarcie. Kafej, mocno Griciunas, sędzia pokazał, że było flopowanie. Tik za 3 punkty, ale nie trafia. Wójcik nadleciał i pakuje piłkę z góry. Ależ akcja Szymona Wójcika, no będzie na pewno.
I Mate Vucic w tym momencie ma już 3 zbiórki w 3 minuty. Kunc. Nieskutecznie. Czwarta zbiórka Vucicia i nabrał dwóch rywali na zwód. Niesamowicie efektywny jest Chorwat. Rzadko zdarzają mu się efektowne akcje. Rzadko trafia do zestawień
Kiesling mocno spóźniony był Chilijczyk, ale za to jaki blok zalicza Serious Williams. Do tej pory trójki to ze znakomitą skutecznością 4 na mecz trafiał.
Tak, ale... Opa!
I jeszcze raz Nwamu.
Konkurs wsadów na Puchar Polski, zapraszamy.
No, bardzo możliwe, że może się w tym odnaleźć Ike. No i trener Gronek prosi o czas. Tutaj chciałby dokładnie z drużyny Hamburg Towers grającej w Europucharze. Jeszcze raz Szymański, ale teraz Faye mówi, że nic z tego. No ale znowu jakaś kontuzja. On właśnie miał problemy ze stopą do tej pory, Faye, i czyżby znowu odnowił ten uraz?
u siebie i same wygrane na wyjeździe. Mazurczak do Judezej. Ten zablokowany przez Frąckiewicza. Piłka będzie jeszcze dla gości, ale już tylko 1,5 sekundy na oddanie.
Lasek wrócił na boisko w miejsce Mateusza Kostrzewskiego. Jana Riesar do Kalifa Younga. Świetna akcja dwójkowa Anwilu Włocławek.
Tak jakby się zastanawiali włocławianie, kto ma teraz wziąć piłkę, odcięty był od niej.
Jest jego pierwszy sezon, właśnie ten zawodnik z piłką z numerem 24. Może jakaś zagrywka dla niego na koniec. Ale na razie pozbył się piłki Nojszewski. Zagrał kilka sekund pod koniec drugiej kwarty, ależ podanie od Grochowskiego do Pawła Kopyckiego bez patrzenia. Przepiękna.
W tej kwarcie 2-8 na razie. Sokół nie może uruchomić ataku. Zgubił znowu Jibril Durham tutaj Nwamu i świetnie dograł do Szymańskiego.
Oj, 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 oj.
Wow!
No nie, nie. Nwamu po raz kolejny jest tutaj prowodyrem tych problemów również.
Lewą ręką kozłującą z kozła, tak dokładnie pod sam kosz podaje Szkele. Teraz jednak
Ho!
Karol Gruszecki nad obręczą.
Oj, Karol chyba sprawdził w domu, że jeszcze Michała Chylińskiego nie ma na plakacie.
Przedostatnie, bardzo dobre spotkanie w wykonaniu Karola Gruszeckiego. 21 punktów. Teraz przypomina sobie o tym.